Nie masz ci, nie masz na tę gwiazdeczkę, co mnie prowadzi prosto w szopeczkę. Tam, tam, gdzie mój Pan leży, w żłobie w ludzkiej odzieży. Tam, tam, gdzie mój Pan leży, w żłobie w ludzkiej odzieży. Pójdę ja, pójdę, będę mu służył, nie dam mu stajni, nie czasu użyć. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Będę osiołkiem i wołkiem Twoim, ogrzewając się efektem moim. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Żłóbeczek twardy miękko wyłożę, albo go w sercu swoim wydrążę. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Ani snu oczom moim pozwolę, Ciebie, dzieciątko, kołysać wolę. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Co tylko każesz, będę robiła, w szczęściu, nieszczęściu będę służyła. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Weź mnie, mój Panie, i na krzyż z sobą, gdzie się obrócisz, pójdę za Tobą. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie. Hej, hej, obrałem sobie służyć mu Jezu Tobie.